Cześć, tu Jerzy. Tematem dzisiejszego odcinka będzie miód rosyjski. Przepis na miód rosyjski znalazłem w takiej oto książeczce pod wszystko mówiącym tytułem Miody pitne. Książeczka jest... O, nawet gołe dupy ma w środku. Gołe panie. Książeczka sama w sobie jest nędzna, żeby tak nie powiedzieć, ale jest kilka fajnych przepisów, które wykorzystałem. Jeden się właśnie nazywa miód korzenny rosyjski. Ble, ble, ble. Teraz tak, dodać łącznie 10 gram rozmaitych korzeni, w tym pieprz, cynamon, gałka muszkatołowa, ziele angielskie, goździki sklepowe, imbir. Łącznie 10 gram. Korzenie w równych ilościach. Włożyć do woreczka, ble, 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 ble. Teraz tak. Ja zrobiłem pierwszy taki miodek w pojemności 1,5 litra, bo się bałem, że to nie jest dobry pomysł wrzucania jednocześnie gałki muszkatołowej, ziela angielskiego i pieprzu do miodu. Okazało się, że niekoniecznie. Miód wyszedł... Aha, tu jeszcze jedno zdanie jest bardzo istotne. Odstawić na rok. I tutaj był kluczyk. Ponieważ zrobiłem ten przepis. Przepis wyglądał tak, że po prostu wziąłem te przyprawy w równych ilościach, wrzuciłem do garnuszka, trochę brzeczki z miodu. Wygotowałem to, ostudziłem. Ważna, istotna rzecz, nie wlewać gorącego, bo wam pęknie bańka. Czyli wystudzić do bańki, no i przefermentowało sobie. Tego procesu nie będę omawiał, bo to wszystko było w tych odcinkach na temat robionych miodów pitnych. No i po paru tygodniach skończyło fermentację, pozbyłem się osadów, próbuję i mówię, to nie jest to. No ale dobra, no, dałem mu jeszcze miesiąc, drugi, trzeci, no dalej, to nie to. No ale w końcu mówię, zostawiłem to tak sobie ładnie stało, stało, stało i okazało się, że po roku przegryzły się te smaki wszystkie. No i rewela, po prostu rewela. Z jednej strony jest taka korzenność i ten miodek ma, po prostu jest rześki, tak, te przyprawy wymieszane po prostu jak leciało, spowodowało, że miód jest po prostu rześki, korzenny, a jednocześnie słodki. Ten miks po przegryzieniu się jest naprawdę rewelacyjny, tak? W dniu dzisiejszym miałem wstawiać taki miodek, ale oczywiście festiwal faili wystąpił, ponieważ okazało się, że ilość miodu, którą posiadam w domu, jest taka. Nic z tego nie nastawię. Potem okazało się, że nie mam też drożdży. No i pełna międzynarodowa bania. Tak więc miodek bez miodka. Ja powtórzę jeszcze raz przepis. Przyprawy wrzucamy do jakiegoś woreczka razem z odrobiną brzeczki. Przygotowujemy to, studzimy. Przyprawy wyjmujemy. Całość mieszamy z brzeczką po wystudzeniu. Nastawiamy normalnie jak miodek i cały obieg jak miodek. Jedna różnica jest to, że po prostu dodajemy przyprawy. No cóż, miodu nie mam, <laughs> znowu nie będę robił. Tyle.
A, i zachęcam jeszcze do wizyt na okolicznych targach, targowiskach, wel innych dziwnych, nie tylko w celu nabycia owoców, ale także przyjrzenia się takim stanowiskom, gdzie są książki, stare książki, używane, jakkolwiek inne, ponieważ to akurat kupiłem dokładnie na takim targowisku. Teraz tak, te książki w większości rżną treść z tego. To jak możecie kupić gdziekolwiek, bo jeszcze gdzieś tam widziałem po jakichś starych tych, to pan Cieślak dorobił domowy wyrób win, a te pozycje i różne takie kolorowe w większości rżną z niej połowę kontentu. No ale czasami dają coś od siebie i coś od siebie to właśnie takie przepisy jak ten miód rosyjski. Tu jeszcze znalazłem miód bernardyński, czyli na chmielu. Kowieński na lipie. No jest parę takich ciekawostek, które coś wniosły do tego, oprócz tego, że sam wstęp, który zajmuje połowę książki, jest po prostu z bani, żeby tego inaczej nie nazwać. Dobra, do następnego. Cześć, tu Jerzy. Tematem dzisiejszego odcinka jest miód rosyjski. Tyle. Czym ja ciągle gadam tyle? Kurwa.